dwa dziewięć sześć do pięćset dwadzieścia za auto.
Tutaj jest czterech rannych.
O kurwa, co jest? dziesięć pięćdziesiąt, dwieście cztery.
Papier, kamień, nożyce, czy pan ucieka? Prima aprilis, ręce do góry.
No nie, no tak to nie. To się nie liczy. No tak nie można, to frajer.
Lewa, prawa ręka.
O, frajer.
Jaki kurwa jest taki, jaka jest szansa na takie wydarzenie mundialowe, kurwa, Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery? Ale wolny jesteś, Jeffrey.
Kurwa, bo ten motor jakoś tak.
Wyprzedzę was. Osoba ubrana na różowo.
Pozdro, leszczu jebany.
Pozdro.
Zneutralizowany.
No tak nie można.
Nie jedzie dalej i tyle.
Kolejny zakładnik wychodzi.
I tyle. Wszystko będzie w porządku.
Gitara.
Tu mogę stać?
Nie. Odjedzie mi pan stąd.
Spierdalaj.
No to spierdalaj, kurwo. Najlepsze teksty na podryw kobiety. Mam B M W. Proszę pani, wie pani, że mam B M W?
Tutaj.
Świetnie.
A, a może pan, a może pan wie? mogę panu Pytanie, panie policjancie, mogę pan...
A, no dobra. Ja wiem, co zrobimy. Naśladujcie mnie.
dwieście dwadzieścia plus jeden, dziesięć pięć na Mission E T A dwie minuty.
Dobra, przekonałeś mnie.
No to ja, to, ja spróbuję. Ja spróbuję. Dobra. Dobra.
Tak robi.
Słucha pan. Dobrze, udało mi się.
No i zajebiście jest. Przy otwartym oknie.
No kurwa, przy otwartym.
Raptora. Oła. O kurwa. Na dach, oła. O,
o, o.
Coś wybuchło pod nami.
Oła.
By the way.
Ale pan się skacze.
Jestem żabką, rere kum kum.
Nie śledź mnie, nie śledź mnie.
Ty, a co jak ja tak zrobię? Czy zamiast zrobić fajny montażyk, pyk pyk, Jerry Green, czterdzieści kili na montażyku, fajna niemiecka muzyczka bez praw autorskich, jebnięcie przybliżenia, fajne jakieś laseczki tańczące w tle, to robisz takie niemiłe rzeczy dla mnie, wiesz? Dawaj do garażu, ja kładę się i się widzimy potem.
Komendą, no co jest grane?
No funkcjonariusze wybiegają z komendy.
Poddaj się, poddaj się, kurwa, poddaj się!
Lewa, prawa ręka.
Man, fuck Andrew.
Bausteine, die glänzen am Hals. Hab Herzen gebrochen, bin kalt. Rolle das beste Grün in meiner Stadt. Ich liebe den Schein, bin ich krank. Zähle Papier, weil das haltet mich wach. Puste den Rauch in die Luft, kein Platz. Ketten aus Gold von meinem Bruder Karat. Schau, wie wir fahren, Schumacher, Gang. Euros auf der Bank. Manchmal aber auch in meinem Schrank. Gebraten wird dir nicht die Hand. Hab Schuhe, die kosten verdammt viel.
Piątego niechcący, przepraszam, pomyliłem.
Manchmal aber auch in meinem Schrank. Ich nehme einen Zug und werd wach.
Ależ unik.
<laughs> Near miss, tak
Tego też musi zdryblować.
Dobrze,
Dobrze, dobrze. I jeszcze ostatniego. Aj, dobrze. Świetnie.
Euros, weil ich sonst schwitze. Mein Bruder macht sportliche Schritte. Vier Banknoten in seiner Kiste.
Bez skoku, tego. Oj, aj, aj, się zahaczył.
O kurwa.
Du holst die Kucke mit mir, den Schuhe von Fila.
Near miss tak zwany. No dużo jak na dwuosobowy konwój.
Uważaj, uważaj, dobrze. O, ale drybler.
Süchtig nach Euros, ich seh im Schlaf.
Je, opa.
O. Produkcja wysokich lotów, aczkolwiek bardzo niemiła w moją stronę, przez co jestem wielce oburzony kontentem, który został zaprezentowany, bo jest to wielkie poniżenie mojej osoby w internecie i nie prezentuje w żaden sposób tego, co tak naprawdę można obejrzeć na tym streamie, okej? Fajnie było go sprzedać, no. Znaczy ja się w ogóle dziwię, że... Jeszcze tutaj wylądowaliśmy.
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then